Przepraszam, tak?
Dzięki, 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 dzięki! Ej, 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 ej! Ja byłem pierwszy. No, dzięki, dzięki, dzięki. No, dzięki, kurde.
Zajęte! Jezu, wszystko zajęte! No szybciej tam jeszcze. Co ty robisz? Nawet spokojnie z toalety nie można skorzystać.
Wygrywasz?
Zajęte! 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 Dobra, chodź, poczekamy. Ej, to jest otwarte, to idzie. Proszę, dziękuję.
Dla mnie bezpieczeństwo to jest poczucie takiej swobody, ochrony, no i myślę, że chyba bezpieczeństwo jest najważniejsze. Tak.
Jest to według mnie poczucie szczęścia, kiedy nie muszę się bać o mnie, o moją rodzinę, gdzie właśnie bezpiecznie możemy się czuć.
Z bezpieczeństwem kojarzy mi się najbardziej bliskość miłych dla mnie osób, przyjemnych, przyjaznych, spokój, akceptacja, zrozumienie.
Bezpieczeństwo to jest dla mnie dom, rodzina, przyjaciele, a także szkoła. I to jest wszystko, co mnie otacza.
Czuję się bezpiecznie wtedy, kiedy są wokół mnie ludzie, których znam i którym ufam.
Bezpiecznie czuję się wtedy, kiedy mogę liczyć na poparcie ze strony nauczycieli lub rówieśników.
Czuję się bezpiecznie przy kolegach i koleżankach, no i także przy nauczycielach, bo wiem, że mnie nigdy nie pobije żaden dres.
Ja czuję się bezpiecznie wtedy, kiedy są określone reguły albo zasady i przestrzegamy ich.
Z bezpieczeństwem kojarzy mi się najbardziej rodzina, a zwłaszcza chwile, kiedy mogę je spędzić właśnie z moją rodziną, z moimi przyjaciółmi, ze znajomymi, kiedy jestem w tym gronie i po prostu czuję się wtedy bezpiecznie, bo po prostu znam tych ludzi, nie jestem z nikim obcym i to są właśnie te chwile i wtedy czuję się najbezpieczniej. A czuję się niebezpiecznie, nie wiem, w jaki sposób to inny ująć, ale kiedy jestem z kimś nieznajomym, po prostu go nie znam.
To przede wszystkim czuję się bezpiecznie, kiedy jestem w gronie znajomych, z kumplami, no i w domu.
Czuję się bezpiecznie, gdy wiem, że obok mnie jest osoba, która potrafi mi pomóc, rozumie mnie jak nikt inny na świecie i dzieli ze mną te same zainteresowania.
Ja czuję się bezpieczna, kiedy jestem koło osoby, której ufam i po prostu która jest dla mnie kimś ważnym.